Mateusz, środa wydaje się była dla Was całkiem przyjemna, bo w końcu było to, co tygryski lubią najbardziej, czyli dużo gierek na dużym boisku.
No dokładnie tak, dokładnie tak. Niestety mnie osobiście pierwszy trening, kurczę, przepraszam, ominął ze względów na małe zatrucie, ale już wszystko dobrze, ale zgadza się, byłem, obserwowałem z boku, to zawsze boli, jak widzisz, jak koledzy grają. Na pewno tak dużo mamy zajęć z piłką. Trener chce kłaść na to nacisk, przede wszystkim na szybkość gry z przodu, szybkie rozgrywanie akcji i no nas zawodników to tylko cieszy, że możemy jak najwięcej grać, bo tak jak powiedziałeś, to najbardziej lubimy.
No właśnie, te problemy zdrowotne to skończyło się na strachu, tak? I już wszystko w porządku.
Tak, to zatrucie tylko po prostu całą noc nie spałem, gorączkę miałem. Takie nieprzyjemne historie, jeszcze do toalety musiałem latać, więc ale już wszystko git.
Do Legii wracasz po kilku miesiącach przerwy na wypożyczenie. Jak ty się zmieniłeś przez ten czas?
Na pewno dużo się zmieniłem, tak, wiadomo, tam za wiele nie pograłem, miałem też trochę problemów zdrowotnych, ale nie uważam, że przez to jestem gorszym zawodnikiem, wręcz przeciwnie. Bardzo ciężko pracowałem, cały czas byłem gotowy, żeby grać. Takie jest życie, cóż, no wracam tutaj, cały czas jestem gotowy, chcę pokazać trenerowi, że stać mnie na grę w Legii, ale wiadomo, nic za darmo nie ma i trzeba zakasać rękawy i pracować.
Właśnie, to już czas Mateusza Żyry w pierwszym składzie.
No byłoby, no tak jak mówię, nie chcę tu za dużo mówić, jest tu boisko i tu trzeba pokazać swoją wartość.
Dzięki wielkie.
Ja będę pilnować, żeby prezesa nie komuś. Wieci? No, elektryka prąd nie tyka. Tylko hydraulika.